No co, sztaba, czas się witać.
No tak o, jest poranek, więc łokieć. A co robią ludzie, jak pierwsze co zrobią, jak wstaną? Kawa, papieros, kupa. My nie mamy papierosa, nie robimy kupy, więc będzie tylko kawa.
No tym miłym akcentem zaczynamy i jeszcze tego nie było.
No psiknij mi.
<laughs> Nie wiedziałem, co pokazujesz. Proszę.
O.
Bo są 4 garneczki, które znacie, więc będziemy w nich coś gotować, ale jest 8 szklaneczek.
Tak.
To może powiedz, co się będzie działo. Muszę wziąć oddech.
Będzie się działo to, że wszyscy, cały kraj, cały świat robi kawę w ten sposób, że wsypuje kawę rozpuszczalną czy sypaną i zalewa ją wodą. Stwierdziliśmy, dlaczego znowu wodą i mamy 4 produkty inne niż woda i zobaczymy, jak kawa wtedy będzie smakować.
I lecę z grubej rury jak poranek. Mówiłeś kawa, kupa, papieros. To ja daję KPKW.
No, to masz. <laughs> KPKW!
Charles będzie dzisiaj z nami. Tak naprawdę nie chciałem whisky, ale zobaczyłem, że jest rozlewane w Kaliszu.
A polskie.
A bardzo kocham Kalisz. Nigdy tam nie byłem, ale jakbym był, to bym był.
Dobra, wchodzę ja.
No dobra, już podglądałem. A nie, tu coś masz.
Tutaj tego nie wiesz, nie?
No, spadnie ze stołu na 100%. A jest.
O, ale zgniecione. Herbata, no. Kawa, herbata, herbata, kawa. Połączmy to, zobaczmy, co się stanie.
Zawsze pomysł Head and Shoulders 2 w 1 był zarąbisty.
Tak.
Ja chciałem zrobić kawę. I wiem, że zaraz napiszę, że soki dużo cukru, ale to też dużo alkoholu, co za różnica. Najważniejsze.
Dobra, i wchodzi smak po prostu z lat dzieciństwa Mirinda.
A zawiera sok pomarańczowy, zobacz.
Tak, ale przeczytajmy ile. 4%.
Ej, to nieźle, to nieźle. Zagotowujemy po 400 ml, wlewamy sobie z kawą rozpuszczalną, nie? Tak, ale tak jak prawdziwie się robi.
Tak.
Ale nie wiem jak.
Tak, ale chodzi o to, że rozpuszczalna jest łatwiejsza.
Tak.
Łatwiejsza.
A najważniejsze, że z brudnych szklanek będzie smakowało nam lepiej. Nie mieliśmy ładniejszych, więc taki powiew PRL-u. Jeszcze jakby były koszyczki, kto ma koszyczek w domu, zostawia łapkę w górę, a my lecimy do gotowania.
A metalowy.
Haj! Zaczynamy od numbera one.
Od twojego śniadania niedoszłego.
Od śniadania.
Charles Bronson.
Charles Bronson, no był. Zanim to wleję do garnka, nie?
Wlej sok jabłkowy, bo jest ten sam kolor pewnie, nie wiem, ja już wiem, co chcesz powiedzieć.
Tak, chciałem tutaj zrobimy taki zamęt, no. No powiem ci.
No nie skapniesz się, nie skapniesz się, to może być po prostu inaczej blended.
Ale jest?
No jest identyko prawie, no.
No i widzisz, to musi być zdrowe w takim razie, skoro to jest zdrowe. No, rozlałem. O, tu też.
I cyk. To będzie herbata, ale...
Chodź, gotujemy od razu z torebkami. Odrywam sznurki. Ale ci powiem, że ten miks zapachowy jest bardzo spoko, nie? I teraz jest czas napisania mi komentarza, dlaczego siedzisz w czapce w kuchni. No, otóż ponieważ, zobacz, sam się goliłem, bo to jest Corona Cut. Widzisz mój kawałek grzywki?
Rzeczywiście!
Właśnie trzy włoski.
Patrz to! Widzisz te trzy woski? Bo zobaczyłem to rano, jak wychodziłem. Zobacz, jak ten miks ładnie pachnie.
Ale słodko!
No.
Ale tak, whisky jest taki delikatny, tak fajnie delikatne.
Mógłbym otwierać pory przy tym. 30 zł takie opakowanie?
No bo to w sklepie osiedlowym.
Ale jaja.
Tam to mają ceny.
Słuchajcie, smak magia aromatu. Johan Jacobs.
Jacobs, Johan Jacobs.
Wiedziałeś, że to jest Johan?
Nie wiedziałem, że Jacobs to nazwisko.
Jeden. Ło, ale czarne się robi. Ty patrz, jak się super zmienia kolor. Chodź tu, Kuba.
Z zagotowanej wody.
Patrz. O, nie wyszło. O, widzisz? Ale pięknie pachnie. I patrz na to. O! 2. 3. Sorry, sztaba. Ale my to już jesteśmy jak bracia, my to jesteśmy z gadzem rodzina. Weź mocno. Ale mocne, co?
O Jezu. To nie ma możliwości, żeby było tak mocne whisky. Ta kawa podbija niesamowicie.
Nie.
Ile wsypywałeś? 4 płaskie?
Tak.
Raz. Dwa. Dobra, mieszam.
Mieszu, mieszu. Dobra, to co, to już chyba jest zrobione, nie?
Ale daj mi drugą łyżkę, żebym mirindę mógł wymieszać.
Ale to weź tam wytrzep i dasz radę.
<laughs>
Dobra, leję. Fajnie, że mamy te dzióbki, sztaba.
A głupio zrobić garnki bez dzióbków. To jest dla mnie bez sensu.
Wiesz co?
Się wszystko wylewa.
O kurde, rozlałem. Chodź sobie ponalewamy i damy do ostygnięcia.
Tak.
Co ty na to?
No nie no, przecież nie będziesz pił gorący.
Ty będziemy chodzić jak przecinaki, jak taką kawę popijemy.
A zostawiłeś coś w garnku dla testerów?
Tak. No i co, panie Sebastianie? Od czego zaczynamy?
Nie no, trzeba dać tak z 2-3 minutki, no bo będzie gorące, sparzysz się.
No to spróbuj.
To jest tak jak na przykład z pierwszą dziewczyną.
Podmuchamy.
Wydaje ci się, naoglądałeś się tych filmów na różnych serwisach, jak będzie niesamowicie i okazuje się, że się sparzyłeś.
No co, Sebastian? W sumie kawą się trzeba było taką stuknąć, nie?
Ale...
O! Ale moc.
Tylko że nie pachnie to ładnie, pachnie ostro, ale nie fajnie.
Pachnie przede wszystkim wódą. Jestem w stanie sadzić do nosa tego.
Aha, myślałem, że już za gorąco.
No weź, weź tak, no.
<laughs> Kurde, czekaj.
No.
Czekaj.
No, jest za gorąco i się wolno pije.
O kurde, Andrzeju! O cholera! Ole rozgrzewa! <laughs> Ja pierdolę.
A.
Ale cieplutko.
Uuu.
No powiem ci, ja mogę iść biegać.
Patrz. Gęsia skórka, człowieku. Patrz. Widzisz, jak stanęły? To są najdłuższe, jakie mam. Ale wiesz, co jest najlepsze? To nie jest złe!
Znaczy, nie jest to dobre, ale powoduje takie ocieplenie, wzmocnienie, nie wiem jak to nazwać.
Tak.
Teraz tak szczerze, wydaje mi się, że jeżeli byłby jakiś Barman albo osoba, która bardzo mocno zna się na alkoholach, to z tego miksu coś by zrobiła. Może by to ostudziła, wsadziła do lodówki, potem coś dodała, bo to jest takie dziwne, ale jest tam jakaś szansa. Jest jakaś szansa, żeby z tego wytworzyć coś fajnego.
Na szczęście mamy jednego gościa, który zawsze jak przychodzi do mnie na imprezkę, to czyściocha na lodzie, wiesz? Jest taki jeden tutaj i nawet stoi za kamerą. Zapraszam.
No ja chciałbym na początek tutaj zwrócić uwagę na to.
O Jezus, co ty? Co to jest, sztaba?
Kieł.
Pamiętasz Madagaskar?
Kupiłeś to na Madagaskarze?
Tak, kupiłem już synie, się nie spodobało, więc sam noszę. Nie jest gorąco, można pić.
Tak.
Ale to nie zachęca wcale, ten zapach.
Przecież się uśmiecham, nie?
Zobacz, zobacz. Powiem ci, sztaba to jest...
Znaczy nie chcę nic mówić, jest kurde za 20 dziesiąta dopiero, co nie?
No to masz dużo czasu, żeby próbować.
Idealnie na kawę.
No właśnie. O.
Jest moc!
Znaczy to jest mocne, ale do wypicia.
Tak.
No, ja bym zaryzykował, wiecie co?
No właśnie.
Jedno stwierdzenie, że jakbym ci podgrzał whisky i dał takie gorące,
Samo whisky.
To mogłoby podobnie smakować.
a i mogłoby być nawet gorsze
A co, oczywiście,
Gorsze, gorsze. Byłoby gorsze, byłoby gorsze.
niż to.
Tak.
no, to mogę wypić. Whisky ciepłego dałoby się
No.
To czyli dobrze myśli.
chyba. Że jest plus, jest plus.
No jest, no dobra, to panowie, to kawka z ranka.
Kawka z ranka.
Wasze zdrowie. Ale mocne jest, no.
Mocne.
Już.
Kochani, chwila przerwy i ogromna prośba.
Na pewno gdzieś w okolicach tego filmu znajdziecie przycisk subskrybuj. Będziemy niesamowicie wdzięczni, jeżeli w niego klikniecie, zaznaczycie dzwoneczek. Rosnące cyfry to miód na nasze serce, to motor napędowy do naszej pracy. Dodatkowo stwierdziliśmy ze sztabą, że odwdzięczymy Wam się z nawiązką. To znaczy, co 50 tysięcy subskrybentów stworzymy specjalny film, gdzie poruszymy najlepsze dania, które były do tej pory, stuningujemy je i wypuścimy niesamowite odcinki. Im więcej będzie subskrybentów, tym więcej takich filmów. Jeszcze raz dziękujemy i klikajcie.
Szklankę odkładam.
Tak, okej. To?
Co to jest?
No nie wiem, no to przypomnij sobie.
Ale nie, to sok jest, tak sok.
No dobra, to myślę, że będzie ciekawe.
Boże, będziemy dzisiaj chodzić?
Pachnie słabą kawą, ale taką bardzo słabą.
Nie, ale czekaj. Ale to jest jakiś taki zapach znany.
Jak wygotowywaliśmy coś.
Susz! Susz!
Ty!
Troszkę jak susz ten taki, co na święta jest. Jak to się nazywa?
Tak, ale go nie lubię. Trochę.
A ja go lubię.
Taki susz ze świąt sprzed 3 lat.
Tak.
Jak Kevin sam w domu był premierowy, to wtedy. O kurde. Panie! Panie!
To jest dobre.
Ale dobre!
Powiem wam, kawa z sokiem jabłkowym to jest to.
Ale lepsze niż kawa!
Jeżeli nie lubisz kawy i lubisz sok jabłkowy, to musisz to wypić.
Mhm.
Jeżeli lubisz kawę i nie lubisz soku jabłkowego, też musisz to wypić.
Mhm. Idealne działanie matematyczne, to znaczy
O, to będzie ciekawe.
słodkość kawy zbilansowała, słodkość soku zbilansowała gorzkość kawy, ale Kawa podbiła kwaśność soku jabłkowego.
Skoro kawa nie...
Wiesz, co jest fajne? Że tutaj nie ma żadnych minusów, to znaczy są wszystkie plusy kawy i wszystkie plusy soku jabłkowego.
I wszystkie plusy soku.
Słuchaj, to niech dzisiaj nasz Kubuś...
No nie, bo to jest dobre, to mu zabierzesz mi, jak mu dasz.
<laughs> Nie, dobra, nie bądźmy tacy.
Widzisz, ile jest? Wypij tak prawie do końca, bo jest naprawdę już nie gorące, jest po prostu ciepłe.
A co, że na raz szocika?
Naraz, ale tam nie ma alkoholu.
Trzeba się degustować.
Przestań w Starbucksie jeden.
Dobre.
No,
Dobre, nie?
Bardzo dobre.
bardzo dobre.
I powiem ci, że to jest kawa rozpuszczalna, gdzie kawa rozpuszczalna ludzie mówią, że nie jest jakąś fancy kawą i tak dalej, ale no jest genialna.
Mhm. Naprawdę fajne.
Jak coś jest dobre, mówcie cycuś glancuś. 157 lajków. To już to było?
Ale mówiliśmy picuś glancuś.
Jak coś jest dobre, drugi komentarz to jest krzyczcie Wawer.
Wawer!
Wawer!
<laughs> Dobra, to tak robimy, ale Wawer dzisiaj niestety nie przyjdzie, no bo jest home office, no.
Dobra. Dobre było, dzięki. To jest wawrowe! Tak. Home office, no. Kawa z sokiem jabłkowym, wawer. Wawrowe, wawerowate.
Wawrowe. Wawelowate nawet prawie.
Wawerowate. No i teraz jest problem, bo boję się, że dwa pozostałe będziemy porównywać ciągle do kawy z sokiem.
No dobra, no to resetujemy sztaba. No to reset, nie było tego.
Czekaj. <laughs> A twój tak reset wygląda, okej.
<laughs> Sorry, ja aromaty muszę.
Dobrze, fantastycznie. Bierz kawę z herbatą.
O! Powąchaj to!
O Boże, chemia.
No, śmierdzi... Nie! Zapuszczoną stodołą, człowieku.
No, ale taką, gdzie ziemniaki były.
Tak, i siano.
Herbata zrobiła smak kawy.
O Boże, ale motyw.
Jest po prostu wśród wszystkich używek świata to jest najbardziej nijakie.
No. Ale to jest jakbyśmy zalali siano. Serio, ciągle podtrzymuje się.
Ty, siano, zgadzam się, słuchajcie, tak smakuje siano.
Nie? Tak jak gryziesz tą słomkę do zdjęcia na Instagram.
Płynne siano, płynne siano.
Ale jestem w szoku, że herbata zabiła smak kawy. Tu czuć taką mocną herbę.
Ja odpuszczam. Można to wypić, ale nie widzę powodu, żeby to wypić.
Nie, nie ma żadnego powodu. Ja bym to bardziej porównał, jak między dużym palcem stopy a tym drugim znajdujecie taką czarną kulkę. Jakby ją zalać wrzątkiem, to tak mogłyby smakować.
No aż tak źle nie jest.
<laughs> Dobra, nie ma co, lecimy dalej.
Nie jest aż tak źle. Mirinda!
O!
Ale to pachnie słodką chemią, ale dalej fajnie.
Tu się dzieje! Pomarańczą i kawą. Tutaj tu jest dobry zapach.
Kurde, balans!
Kurde.
No balans, kurde!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Wawer!
Wawer!
Wawerowate!
No.
Fantastyczne coś, co bym określił. Wawer to jest to!
No chyba lepsze niż jabłkowy.
O, spokojnie, spokojnie z tymi stwierdzeniami.
Kurde, wypiłem jabłkowy, poczekaj.
Ja też.
Kurde, no to teraz nie wiem. Nie wiem.
A nie, inny, zupełnie inny.
Ale no i tak trzeba wybrać, nie? Czekaj.
Ten jabłkowy, pyszny, kwaśny. Ten pyszny, słodki.
Nie wybiorę ten piwo.
No, dwa dobre, ale to są...
Nie wybiorę, nie wybiorę.
To jest jakbyście mieli wybierać między Red Bullem z jednej strony, a tłustym mleczkiem od krowy. Chodzi o to, to ma swoje plusy i to ma swoje plusy.
Tak, bo jeden jest kwaśny, drugi jest słodki.
Właśnie o to chodzi, nie? No. Long story short, po prostu. Jeden kwaśny, drugi słodki.
Pachnie mi to w ogóle alkoholem jakimś.
No, się wygotowało.
A to chemia jest, dlatego.
No, dziwnie tak.
Dziwnie.
Spróbuj. Dobre?
<laughs> Nie wypluwaj! Nie wypluwaj! Kuba jeszcze raz sobie spróbował whiskacza.
Bo on tak lubi.
<laughs> Pomyliły mi się garki, ale nie będziemy tacy. Chodź Kuba, wypłucz.
Ale cieplutko.
Ciepło, nie?
<laughs> Okropnie.
<laughs> Próbuj tego. No już naprawdę nie lubimy jaj.
<laughs> Teraz się boję.
Nie, już bez jaj.
Nie, już jest ten. Mirinda. Orange.
Też fajne. To pierwsze było dużo, dużo lepsze, w sensie, że to jabłkowe.
Whisky?
Nie.
Pierwsze było whisky.
Dobra, to drugie. Jabłkowe było świetne, bo było fajnie kwaśne jeszcze.
No, daj drugie A, no to dobrze, to pamiętasz, ale mi to smakuje, cholera, no.
Ale jest właśnie teraz... Ta słodycz w tym jest. Właśnie to, że nie wiem, które wybrać, jakbym miał teraz.
No ale... Dobra, słuchajcie, gadajmy w trójkę.
Jedno z dwóch.
Kawy się pije w kawiarniach na przykład, tak? No, w lokalach, oprócz tych domowych.
No!
I dzisiaj ocenimy tak. Czy mogło być to w karcie kawiarni? Whisky?
Nie.
Mogłoby być. Jak nie?
Sezon jesień-zima, tak samo jak Drwal w McDonaldzie jest sezon jesień-zima.
Tak. Tak.
Burgera Drwala.
Zamawiasz sobie coś takiego. Blended coffee. Grzane.
<laughs> Już tak ładnie szło, blended coffee grzane.
<laughs> Dla dorosłych.
Dla dorosłych.
Dla dorosłych. No, w jakiejś takiej właśnie hipsterskiej bym to nazwał.
Ja jestem.
Wiesz, takie szy, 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 szy.
A, dobrze, a my tylko do hipsterskich chadzamy. No a czy nie hipster mógł mieć taką używkę? Tylko hipster, się plułem cały. Dobra, to...
Tak, i to jest nawet podobne. Istnieje takie coś jak espresso tonic. I to jest kawa z tonikiem.
Nie znam się na kawie, ale jest espresso
Ale to...
Ale wiecie, co jest najlepsze?
tonic.
Młodego zapraszamy już 17 raz do tego formatu i on ciągle o tym espresso tonic.
I ciągle będę o tym samym gadał. Tak, no słuchaj, raz byłem w lepszym miejscu i się tylko tego napiłem, to pamiętam.
<laughs> Dobra. Czy to?
Nie wiem, nie próbowałem, nie chcę.
Nie, to nie warto.
To nie skupiamy się na tym.
To nie, to jest... Tak, jakby to ja też to zawsze mówię, jakby spłonęła stodoła u Niemena, wiecie, o co chodzi? Płonie stodoła, płonie żela strach. Ładnie to zaśpiewałem. To te parzone siano by tak smakowało. No a to, Mirinda?
No i Mirinda. Ten słodki.
Też.
Jak byśmy to nazwali?
Koforęcz?
Kofiręcz.
Kofarancz.
Kofarancz.
Kofarancz. Kofarancz już kofarancz.
Kawa kofaranczowa.
Kawa kofaraczowa.
No i dobra, słuchaj, no nowy biznes. My otworzymy tą knajpę ształa.
Czy oceniamy?
Ale czekaj, co jest jeden, bo ostatnio się pomyliłem.
1, 2, 3.
3, 4.
Daj naszym ludziom, żeby wiedzieli. 1, 2, 3, 4.
Dobra.
No, 3, 4.
4.
Whisky wybrałeś?
Tak, wybrałem whisky.
Ja 2 i 4, opowiadaj.
Wybrałem whisky dlatego, ponieważ kawa z sokiem jabłkowym i mirindą jest fantastyczna, cudowna, słodka i kwaśna i polecam wszystkim. Natomiast whisky z kawą jest czymś takim, że was po prostu trzepie. Daje wam taką moc i energię i rozweselenie. Po prostu czujecie, jakby was ktoś wami rano wstrząsnął, a rano często się przydaje, żeby ktoś wami wstrząsnął.
No i <laughs> już ty żyjesz w innej Polsce. No już widzę, jak rano wstajesz, pijesz sobie szklaneczkę whiskacza z kawą i mówisz, ale mną wstrząsnęło, wsiadam w furę.
Ale nie mówię, że to można pić rano i jechać do pracy, natomiast to ma taką moc, jestem zachwycony.
Ale sztaba też chcę powiedzieć, że nie zachęca do picia alkoholu.
Nie, absolutnie, po prostu pijcie soki Mirindę.
<laughs>
Czekaj, wink, wink.
No dobra, ja 2 i 4, bo to są razem wawery, tak, ale po przeciwnych biegunach.
<laughs> Równiutko.
Kwasowatość, ale ta smaczna, tam, którą lubicie, i ta słodkość nieprzesadzona, niechemiczna. To wszystko ma kawa z tym i kawa z tym. Odcinek torpeda.
Czyli możemy zrobić tylko tak.
Nie, nie marnuj!
Koniec, te trzy wygrywają.
Już tego nie zalejemy. Czy chłopakom zalejemy, sobie nie zalejemy.
Ale ja wypiję, spokojnie.
Ja nie mówiłem, że sobie już nie zalejemy.
A!
Odcinek ten z kategorii, który uwielbiam, bo mamy kulinarne doznania, było... Ten wyraz.
No jak ten wyraz? Wawerowate.
Nie, nie, ale ten...
Spektakularne. Spektakulinarne.
Spektakulinarne. Było spektakulinarnie.
Spektakularne.
Kochani, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, oglądajcie przygody Sztaby i Klamera, czyli waszych kulinarnych kaskaderów. Klikajcie tutaj już się powinny wam wyświetlać ponowne plansze i my widzimy się w następnym odcinku.
Dobra, dawaj to, co zostało, jeszcze dopijemy.